Witam Was serdecznie, drodzy widzowie i czytelnicy. Z tej strony Robert Noble. Ponownie witam Was w tej odsłonie książkowej dotyczącej mojej twórczości i na wstępie chcę Wam podziękować za to, że angażujecie się w te materiały i nawet Wam się podobają. Dlatego nie widzę przeszkód, aby nagrywać dla Was kolejne filmy i zdradzać jeszcze więcej ciekawych rzeczy, które dotyczą właśnie mojej twórczości, moich książek, mojego pisania i całego świata, który właśnie jest z tym związany, a więc świata czarowników. Mam bardzo dobrą wiadomość dla Was i właśnie chcę się nią z Wami podzielić. Jak wiecie, jest założona zrzutka na nową książkę oobe zycie realnym mitem. No i jako już napisana książka czeka na wydanie, ale już zacząłem się dowiadywać pewnych kwestii, już zacząłem jakieś tam, wiecie, uruchamiać pewne procesy i dowiedziałem się tego, że będziemy mieli znowuż okazję usłyszeć czytany fragment przez Radio Paranormalium, za co bardzo dziękuję Markowi, który będzie czytał fragment, oczywiście jeżeli książka już się ukaże, tak? A więc będziemy mieli znowu okazję doświadczyć tego właśnie czytania fragmentu na antenie Radia Paranormalium, za co bardzo dziękuję. Radio Paranormalium to już od lat współpracuje właściwie z Instytutem Roberta Noble i jest to owocna współpraca. Dzięki niej mogliście właśnie y, przesłuchać te fragmenty poprzednich książek i mogliście się zainteresować moją twórczością, sięgnąć po książkę i dzięki temu znaleźliście się nawet tutaj na kanale. Niektóre osoby właśnie od tego Radia Paranormalium zaczęły swoją przygodę z moimi książkami. Tam Marek bardzo fajnie czyta, ma taki specyficzny głos, taki można powiedzieć basowy, niebasowy, taki, wiecie, troszkę taki nieludzki nawet bym powiedział. I niektóre osoby nie tolerują jego głosu, inne natomiast bardzo fajnie go odbierają i im się bardzo podoba. I teraz tutaj właśnie mm, były różne jakby opinie na ten temat. Nieraz usłyszałem nawet coś takiego, że ktoś skrytykował mnie: a Robert, czemu dajesz tam do Radia Paranormalium? Oni czytają fragmenty twoich książek tak jakoś dziwnie, lepiej, żeby tego nie robili, lepiej, żeby każdy sam przeczytał po swojemu i wtedy to będzie miało lepszy efekt.
No nie do końca się z tym zgodzę, ponieważ jak już wspomniałem wcześniej, wielu z Was znalazło się tutaj, ponieważ usłyszało fragment czytany właśnie przez Marka z Radia Paranormalium. I dzięki temu mogliśmy się tutaj teraz zobaczyć, możemy wchodzić w interakcję, możemy śledzić dalsze poczynania, dalsze książki i tak dalej, i tak dalej. Więc jak widać, jest to potrzebne. Nie każdemu przypadnie do gustu, tak samo jak nie każdemu przypadną moje książki do gustu. Niektórzy na przykład, sięgając po moje książki, są rozczarowani, że tam nie ma tak stricte, wiecie, o O B, tylko jest jakieś czarownictwo, ogólnie coś takiego bardzo dziwnego, a to już temu Robertowi to chyba coś tam na głowę padło i pisze jakieś głupoty. No i są różne opinie, każdy musi wyrobić swoją własną, czuć to, co jest do poczucia, no i tak to wygląda. Natomiast ja się ogromnie cieszę na tą współpracę, ponieważ naprawdę jest to fajnie zrobione i no właśnie tak jak powiedziałem, gdzieś to zawsze ktoś tam może usłyszeć, zaciekawić się, także to jest bardzo ważne dla mnie jako autora, niezmiernie istotne. Także myślę, że Wam się to też spodoba, a jak wiemy, tych odsłon czytanych fragmentów jest już coraz więcej. No i jak teraz mieliśmy okazję usłyszeć fragment z O B Tajemnicy Punktu Scalającego w realizacji Janka, wspierającego kanał Robert Noble. Czy Wam się to w ogóle podobało? Dajcie znać. Piszcie w komentarzach, czy Wam się te odsłony podobają, czy chcecie więcej fragmentów. Być może chcielibyście, abym ja Wam jakieś fragmenty również przeczytał. Może ze starszych książek, może z tej nowej. Piszcie, jestem otwarty na Wasze propozycje. Chciałbym, żebyście mieli też coś tutaj do powiedzenia. To jest niezmiernie ważne dla mnie, abyśmy prowadzili, wiecie, tą rozmowę. I tak jak powiedziałem na poprzednim filmie związanym z odpowiedziami na Wasze pytania, doszukujcie się, drążcie temat. Jest wiele skarbów, które są ukryte, można powiedzieć ukryte, nie do końca ukryte, ponieważ są opisane. Natomiast z jakiegoś powodu czytelnik przeleci tekst i nawet tam się nie zatrzyma, nawet tam nie zastanowi się, a to są nieraz takie dosyć, można powiedzieć, istotne elementy, takie można powiedzieć małe drzwi, które trzeba otworzyć i zagłębić się, co tam za nimi się kryje.
I ja do tego Was cały czas zachęcam, dlatego właśnie ta seria cała to nie tylko jest promocja i, że tak powiem, rozwój tego, tej playlisty, ponieważ nowa książka się pojawia. Owszem, też, między innymi, ale również chcę, abyśmy nawiązywali do poprzednich książek, ponieważ to wszystko jest ze sobą połączone. I wiem, że jeszcze sporo jest do odkrycia przez Was, kochani czytelnicy. Zróbcie to, drążcie to, dyskutujcie wspólnie, dajcie pomysły. Może to być właśnie coś, co zacznie w końcu, wiecie, odkorkuje coś, ten przepływ się nagle pojawi, no i kto wie, gdzie nas dalej zabierze. A ja będę Was tak tylko, wiecie, zachęcał, popychał, troszkę motywował do tego, ponieważ wiem, że naprawdę warto to wszystko odkryć. Tak, więc wiadomość świetna, Radio Paranormalium jest gotowe do współpracy. Czekamy tylko właściwie na uzbieranie funduszy i na wydanie książki w fizycznej formie, a wówczas już cała ta procedura się będzie toczyć. Też pojawią się właśnie recenzje u, u tych osób, które do tej pory recenzowały książki moje, jak na przykład Zaczytany Książkoholik, czy też um, Subiektywnie o książkach, a także Oaza recenzji Mirosławy Dudko. Mirosławę Dudko na pewno znacie, ponieważ na kanale prowadziłem z nią kiedyś rozmowę, taki wywiad i nawet był całkiem ciekawy. Jeżeli nie pamiętacie, zapraszam, obejrzyjcie sobie ponownie i być może, <clears throat> może macie jakieś jeszcze konkretne pytania, chcielibyście sami taki wywiad przeprowadzać. Jak najbardziej jestem otwarty na tego typu pomysły, bo tak naprawdę, tak jak powiedziałem, chodzi o to, aby te wszystkie książki, które do tej pory zostały napisane, też zostało tam poodkrywane to wszystko, te całe mięsko, jak to Nemo mówi, <laughs> mięsko. No i żeby też ta nowa książka miała szansę się ukazać, to wszystko jest niezmiernie istotne. I co jest jeszcze ważne? Miałem nagrać to w osobnym filmie, ale nagram to w tym. Niech będzie ten film jeden dłuższy, ale przynajmniej konkretniejszy, niż tak rozczłonkowywać to na mniejsze części. Zresztą dajcie mi znać, chciałbym to od Was usłyszeć. Czy wolicie jeden długi film, taki, wiecie, gdzie długo opowiadam, czy wolicie jednak takie dawkowanie piętnaście dwadzieścia minut, żeby było to częściej? Nie wiem. Proszę Was o komentarz, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Ale jak już wspomniałem, ważny temat chciałem tutaj poruszyć. Zaangażowaliście się w większości Duża część z Was zaangażowała się właśnie na serwisie lubimy czytać kropka p l. To jest bardzo ważne, szczególnie dla mnie, dla autora, jak i w ogóle dla tych książek, dla tej twórczości. To jest ważne, aby o tym się mówiło głośno, aby była jakaś aktywność z tym związana. Nie tylko na tym portalu, aczkolwiek ten portal jest niezmiernie ważny, dlatego że to jest typowy portal książkowy. Można powiedzieć numer jeden w Polsce. Jeżeli ktoś interesuje się czytaniem, czytelnictwem, książkami, to numer jeden lubimy czytać kropka p l. Oczywiście są pomniejsze portale, warto również na nich się uaktywnić, jeżeli czujecie taką potrzebę. Natomiast dziękuję Wam, że jesteście aktywni na tym głównym portalu, który tak naprawdę no, wiele znaczy. No i jeśli chodzi jeszcze o serwis lubimy czytać kropka p l. W chwili obecnej mamy tam założoną dyskusję o autorze i książkach mocy. W niej najbardziej jesteście aktywni, natomiast zachęcam do tego, aby jeszcze tam pisać, pisać i pisać. A później mamy założony wątek dotyczący książki Nagual Julian, czyli mamy tam różne opinie, to co myślicie na temat książki Nagual Julian. Sugeruję Wam, abyście założyli również inne tematy odnośnie poprzednich innych książek. Niech to się dzieje, niech to się kręci, niech będzie o tym głośno. To wszystko jest dla mnie i dla Was ważne, ponieważ to jest nasz świat, tak? Więc bądźcie tam aktywni, zakładajcie te wszystkie wątki na Lubimy Czytać, a wtedy, kto wie, może ktoś jeszcze się zainteresuje książkami Roberta Noble. I teraz, jak zauważycie, na tym portalu nawet są e, robione plebiscyty, wybierane są różne książki e, na książkę roku z danej kategorii i tak dalej, i tak dalej. I teraz to nie jest tak, że każda książka zostaje nominowana, ponieważ, nie wiem, ma ładną okładkę czy coś w tym stylu. Nie. Nominowane są książki, które są albo bestsellerami, albo są bardzo mocno wypromowane, wiecie, przez te duże firmy, albo jest duża aktywność związana z daną książką i serwis uznaje, że skoro tylu ludzi się nią interesuje, to jest taka aktywność, no to ona się nadaje do plebiscytu. No i właśnie tędy można dopiero coś tam się, że tak powiem, dostać, a więc wasza aktywność, aktywność czytelników, zachęcanie innych do czytania tych książek, to ma ogromne znaczenie.
Lubimy czytać kropka p l, ponieważ to jest polski serwis. Tutaj na rynku oczywiście książki są, wiadomo, w języku polskim. To wszystko jest tutaj ważne, ale jest też serwis zagraniczny, można powiedzieć odpowiednik takiego lubimy czytać kropka p l, czyli Goodreads kropka com. I tam również poprosiłem Was o to, abyście troszkę napisali jakąś recenzję i niektórzy to zrobili, za co bardzo Wam dziękuję. I tam jest, jako że to jest zagraniczny serwis, jest możliwość, żeby to napisać po angielsku, po polsku. Fajnie, jeżeli piszecie to w dwóch językach. Teraz mamy te możliwości z tłumaczem, z tłumaczem Google, czy też z czatem. Można to przetłumaczyć w kilka sekund, więc to też jest istotne, żeby też inni mogli dotrzeć do tych książek, nawet ci zagraniczni. Nieraz jest tak, że po prostu ludzie, Polacy mieszkający za granicą, szukając jakichś pozycji właśnie na Goodreadsie, trafią na książkę swojego rodaka i będą chcieli ją przeczytać. Także wszystko ma znaczenie, bądźcie aktywni, mówcie o tych książkach głośno, ponieważ kiedyś, <laughs> jak zaczynałem swoją przygodę z pisarstwem, to była taka tendencja, że wiecie, rozwój duchowy to jest coś tylko dla mnie, nie będę o tym mówił głośno, bo kto jeszcze coś tam sobie o mnie pomyśli, co to ja czytam o jakimś wychodzeniu z ciała i innych rzeczach. No i teraz obecnie też ma to miejsce, tylko jeżeli ktoś jest po prostu jeszcze niedoświadczony i nieświadomy na tyle, że to jest jego tylko własne ograniczenie w głowie, które sobie sam stworzył i podtrzymuje. Zachęcam Was do tego, żeby być sobą. Jeżeli podoba Ci się książka, jakakolwiek, na przykład oobe Tajemnica Punktu Scalającego, albo Nagual Julian, albo Sentencje Mocy, albo jeszcze inna, to po prostu powiedz o tym. Nie bój się tego, co czytasz, bo to wznosi blokady i niepotrzebnie Cię ogranicza. To chyba byłoby wszystko w tym filmie. Najważniejsze Wam powiedziałem. Oczekuję od Was teraz tego, abyście sami zaczęli proponować, co potrzebujecie, czego chcielibyście się dowiedzieć, co jeszcze chcecie, abym dla Was powiedział, co Wam powiedzieć, co odkryć. Być może macie potrzebę usłyszenia jeszcze jakiegoś fajnego cytatu z nowej książki, może fragmentu. Mówcie, jestem otwarty na ten dialog, ponieważ to jest to, co ma największą wartość.
Pamiętacie? Na jednym z live'ów razem z Cris, jak występowaliśmy, tłumaczyliśmy kiedyś takie coś. Mówiliśmy, że macie tutaj żywego autora, możecie się dowiadywać teraz, nie jak umrę. Wtedy już nie będzie tej możliwości. Wtedy już nie zapytacie, nie uzyskacie odpowiedzi bezpośrednio. Dlatego jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, jakiekolwiek pytania, śmiało, póki jestem tutaj dla Was. A jestem z największą radością. I mam nadzieję, że zapanujemy nad tym, aby to wszystko szerzyło się dalej i była harmonia. Pozdrawiam Was serdecznie. Robert Noble, autor.